Lufa, kochani, czy wiecie, że po nalotach na Londyn w 1941 roku część dystrybutorów whisky przenosiło swoje magazyny poza obszar działań wojennych. Sławna jest historia statku Politician, który transportował ćwierć miliona butelek whisky na odległą Jamajkę. Jednak zaraz po wypłynięciu z portu rozbił się o skały małej szkockiej rybackiej wyspy Eriskay, która od dawna odcięta była od dostaw złotego trunku. 264 tysiące butelek whisky spadło na 200 mieszkańców jak dar z nieba. Po chwili zastanowienia zajęli się akcją ratunkową. Oczywiście butelek. Zanim agenci ubezpieczeniowi dotarli na wyspę, aby oszacować straty, cały towar już był skrzętnie pochowany w studniach, rynnach, a nawet w siennikach łóżek, które wynajmowali urzędnicy. Nie była to prosta sprawa ukryć tak wiele butelek, ponieważ wysepka ma 3 mile długości i 1,5 szerokości. Zdrowie wszystkich rybaków w tym przepysznym Fish House Punch.